A tak w ogóle przypominam wszystkim, że jak ktoś kupi nową furę, może wpaść na wyszukiwareczkę Mubi, wpisać wszystkie dane pojazdu, wyskoczą Wam tabelki i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie na hasło Strong Ekipa, 150 zł zwrotu cashbacku. Zapraszam wszystkich do wyszukiwarki Mubi, bo Mubi ubezpieczyć Twój pojazd lubi. I link w opisie.
Siemanko, siemanko, witamy w kolejnym odcinku. Proszę Państwa, decyzja dzisiaj padła poważna. Zawsze gramy w gry bez czytania instrukcji. Dzisiaj Krzysztof będzie zasady czytał i kończymy z graniem na pałę.
Dzisiaj jest... Mamy...
Bo potem są wieczne awantury, ale zanim przejdziemy do czytania instrukcji, dla przegranego jest, proszę Państwa, kara. Kara to jest pchanie Twinga
Przez środek miasta.
przez środek miasta.
<laughs>
Dwóch pozostałych zawodników siedzi sobie w samochodzie.
Tak jest. Instrukcję mam chyba w każdym języku. Podczas wyciągania klocka można używać tylko jednej ręki.
Ja to mi się źle kojarzy podczas wyciągania klocka.
Przed ruchem, słuchaj, przed ruchem można dotknąć wybrany klocek, aby sprawdzić, czy się rusza.
<laughs> Czy ciepły? No i ja wyciągam pierwszy.
No dobrze.
Jedną ręką. Tak?
Jedną ręką. O! Ruszyło się.
Ale ruszyłem, ale nie muszę wyciągać tego, nie?
No, ale musisz go odłożyć na swoje miejsce, no.
Mogę sobie, który chcę wyciągnąć.
Znaczy ruszyć możesz, ale żebyś...
No.
I tak, tak? Kurwa, ręce mi się trzęsą.
Ja teraz kung fu kiedyś ćwiczyłem, to zrobię to techniką dłoni wzgórze.
Dawaj. Żeby nie było jeb, zaraz będziesz ten, Twingo pchał.
Żebyś tam tylko mnie nie ten.
O Jezu!
No to jest taka oryginalna jęga, czy to taki jakiś pijany ten stolarz to robił?
Nie wiem, to...
<laughs> No jak ty to teraz położysz w tą stronę?
Przegrałeś.
A dlaczego? A to nie można położyć w tą stronę?
Szybko żeśmy zakończyli. Można chyba, nie dobra,
No chyba można, no tam było napisane, że musi być tak jak...
A no mogę, no dobra, no mogę no mogę w to położyć.
Znaczy nie, no trzeba w tą, no teraz...
Ty dobra, buduj jakkolwiek, żeby tego nie przewrócić.
Nie, no nie, no trzeba w tą teraz.
Nie, no nie robimy najebał pies.
No w tą, no.
Jak skusisz teraz, powiem ci przy pierwszym kurwa ruchu, to...
No ale wiesz, to tak nabrali, że ja nie wiem co wziąć, no.
Zrób mu miejsca trochę.
Zrobiłem, wyciąga.
To co ty, nic tu nie wyciągnę.
Tak. Nie, no teraz to jest jeszcze proste na tym etapie.
Coś mi się tak wydaje.
No, powinniśmy po dwie setki wypić, to by dopiero była gra.
O, to było, da, utrudnienie. Chciał w tych goglach kurwa to za to robić.
Ty.
Rozjebie wieżę, pa.
No biednie. A teraz musi wyciągnąć już, tak?
No musi. No jak zostawić?
Musi dokończyć, tak? No to teraz jest numer zrobiony, ci powiem. Bo całą konstrukcję, teraz jest niepewna strasznie konstrukcja.
Pa!
Ale poczekaj, bo jeszcze trzeba położyć.
No co, on to wytrzyma.
Nie no, tam na dwóch klockach. Jeden wyciągnął, na dwóch musi stać. To są prawa fizyki.
Kurwa, ale ty, to nie jest takie w hiperze, ty myśmy tak z grubej rury zaczęli trochę, no.
A milion wyświetleń ma twój skok na paletę. Ludzie do mnie pisali, czy ten, <laughs> jesteś trochę... <laughs> Czy zwolnienia z WF-u brałeś?
Którzy ludzie?
Ale trzeba położyć.
Jak ja bym teraz poszedł na całość i wam chciał utrudnić, to bym wyciągnął najchętniej tego klocka.
Tak, najluźniejszy klocek wyciągnął.
No ale tu mogę.
No jak? Gdzie chcesz możesz? Trzy z góry tylko nie możesz.
Jebnie to.
Nie.
Nie jebnie.
Kurwa, nie.
Ty, to nie jest takie kurde.
No jeszcze. Tylko teraz poczekaj, bo to jeszcze może właśnie nie jest, dopóki wiesz. A można zachodzić z tamtej strony? To po prostu polega na tym, że w końcu na kogoś przyjdzie ten.
Kurwa, mi się łapa trzęsie.
Kryska na matyska.
Jak mi się kurwa łapa trzęsie.
2 hours later.
No i co on teraz tu zrobić? Kurwa, tu się nic nie da spróbować.
<laughs> Da się.
Ja pierdzielę.
Możesz jeszcze spróbować tego.
Ja bym ładował tego na dole.
Bo ta cała wieża stoi na tym środkowym.
Tego na dole bierz. Jak przegrasz, to nic się nie stanie.
Mówisz?
Strongmanem jesteś, byłem, to będziesz dobrze pchał. I teraz ja.
Ale nie w tą stronę.
W tą stronę, panie.
No w tą, w poprzek.
Nie, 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 teraz to.
W poprzek, w poprzek.
Poprzek.
Leży.
I teraz co? Takiego, który jest nie do wytargania. Na przykład.
Ja!
Musicie panowie się z tym nie pierdzielić. To po prostu musi być tak, kurde, jakby ci to powiedzieć, tak wyciągasz, jak już nie możesz, wiesz.
Ja pierdolę.
Ja wiem, o co chodzi.
No.
Nie tu.
Ja pierdolę.
Patrz. Jestem po tobie?
Tak.
Kurwa.
Do odważnych się należy, panowie.
Jebnie.
Nie.
Patrz. Jeszcze nie wiadomo.
Teraz tu, kurwa.
Jeszcze nie wiadomo.
Odsuń się.
Odstawić też jest problem, nie?
Jest problem. Moim zdaniem większy.
A mogę tak sobie rękę przytrzymać?
Możesz.
No możesz.
Na wszystkie sposoby możesz. Nie. No co ty?
Ten ze środka?
Zobacz. No przy łatwiej. No właśnie ten, jeszcze jeden jest, ja widzę jeszcze jedno wyjście.
Jebnie wieża.
Nie. Oj, przepraszam cię.
Dotknąć mnie.
Tak, dotknąłem cię, przepraszam, sorry, ale nie, się nie wywaliło, nie?
Jebnie wieża.
Kurwa, nie mogę, ręka mi się trzęsie.
Archie! Wyjmnął.
Wyjmnął.
Kiedyś tak się w podstawówce miałem takich kolegów, co mówili, wyjmnął.
Ja też miałem. Ja się kupię. Też o tym myślałem.
Sorry.
Tu jebnie, jebnie.
Ja też o nim myślałem, no.
Je.
Stary brukarz, zobacz, puka.
To jest tak, jakbyś paluszkiem po kółeczku jeździł.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Trenowałeś trochę tej jęgi?
A skąd, jak ja to pierwszy raz na oczy widzę? Nie wiem, czy powinienem go wyciągać, szczerze mówiąc. Ja.
Zachwiało się już równoważnie.
Ale wiesz, jak ja go wyciągnę i jakimś cudem to się nie przewróci, to już wy będziecie mieli ciężej, nie? Czyli po prostu wam robię strasznie pod górkę. Nie mogę mieć tej ręki na nodze. Wydaje mi się, że to nie jebnie. Ale jeszcze muszę odstawić, nie?
Teraz stawić to, chociaż tu też jest. Krzysztof teraz miał lipę.
Nie jest prosto, panowie.
Drgania są? Pa, wyciągnął.
Ale za każdym razem miałem tak, że już byłem pewny, że się przewróci. Tylko jeszcze muszę odstawić. A jak mam odstawić?
No bo jeden z boku musiałeś położyć.
Poczekaj, jak to jest? Proszę, patrz. Jakbyś wysunął tego, to stabilnie jest, tego środkowego.
O, faktycznie.
To jest stabilnie, nie?
Kurwa, jednak jeszcze walka, kurwa, jest.
Ale ten też mi się wydaje, żeby kurwa był dobrze, no. Bo ona się opiera na tych dwóch.
Nie, to już jest kapeć. Tego jak wywalisz, to jest kapeć.
Skapeć, no.
Ale nie ten dolny, ten górny.
A ten?
Który? Ten nie, ten ja próbowałem.
Dobra, nie dotykam. Dobra, czekaj. A tego?
Tym to ja szarpałem.
Ja tu widzę jeszcze dużo rozwiązań. Zobaczycie.
Pa, stoi.
Jakby wam teraz zrobić pod górkę.
O! To jest ten, co ty go wyciągałeś. Ale później się zmieniła konstrukcja, też trzeba to patrzeć.
Tak.
Że inne naciski później są na elementy już.
No oto, tylko oto.
O! No i zostałeś strongmanem.
Przegrałem.
Flashback.
Ja tu widzę jeszcze dużo rozwiązań. Zobaczycie. Ale widzieliście? Ale widzieliście, tak ledwo go dotkłem i już było.
Dobra, to co? Idziemy chyba karę wykonywać, tak?
Tak.
Proszę Państwa, to są niestworzone historie. Pisaliście w komentarzach, że Dominik nic nie chce robić, a on wymienia swój sprzęt, chce pchać nasze samochody, nasze są dużo cięższe.
Tak. No Skodę no chyba, nie?
No to dawaj tak.
Tego się nikt nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Dobra, proszę Państwa, wsiadamy do gabloty, zawodnik już jest gotowy. Proszę bardzo.
Człowieku, ja to powiem ci tak, ja mam 43 lata.
I trójkę dzieci.
Trójkę dzieci jeszcze.
No, dokładnie. W razie czego to udawajcie, że się zepsuł samochód. A że wy siedzicie we dwoje w środku, no to nikt się chyba nie będzie pytał. A jeszcze ziemniakowi klocka podpowiedziała.
O, będziecie sobie go obserwować.
Ty, ale zobacz, będzie go widać, zobacz, możesz ty też nagrać.
Dobra, jeden koń mechaniczny. Jedziemy.
<laughs>
Nie zezwalam na ten udostępnianie mojego wizerunku z tyłu jak pcham.
Jeden koń mechaniczny, ale Arab, proszę Państwa. Dawaj szybciej trochę!
Da, dawaj szybciej, to nie jest takie lekkie.
Jakie nie hop siup, dawaj szybciej!
To nie jest takie lekkie.
5 na godzinę jest tylko, dawaj!
Nie hamuje czasem?
Jakim czasem?
Czy nie hamuje?
Nie!
Głąbie.
Dawaj cały czas! Bo się korek robi za nami! Pod górkę masz, dawaj szybciej, pod górkę!
Dawaj, bo samochody jadą!
Dasz radę! Koniec.
Muszę odpocząć.
Koniec?
Nie mam siły.
To też pada.
Zawodnik musi odpocząć.
Ona ciężka jest. Człowieku.
No na pewno cięższa niż Twingo.
Dawaj!
Miałeś Twingo sobie pojechać, to chciałeś skok.
Dawaj! Już jest 2 na godzinę.
Dawaj, dawaj, przyspiesz! Dobrze idzie.
Zaraz. Tam pod górkę było. O, teraz to ta. Dobra, wio. Ale ciężka jest ty. Chodź, Mati, na browara ci da.
Dziękuję. Jak poszło?
Dobrze, ale wiesz tak.
Ty, ale nawet sobie poradziłeś.
Z marszu bez rozgrzewki, no ja myślałem, że to lżejsze będzie.
Ale z BM-ką trochę ciężej mogło być.
Nie, nie mam siły jeszcze. Dziś powiem wam, 2 godziny spałem, słaby jestem dziś.
Dobra, panowie, kończymy odcinek. Dziękujemy za obejrzenie.
Kara wykonana.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz.
Tak. I na koniec zagadka.
Czerstwy Krzysiek.
Co złodziej zakłada w Sylwestra?
Kominiarkę.
Kominiarka.
Złodziej w Sylwestra zakłada, że cię nie ma w domu.
Ja.
<laughs> Dobre. Ja jak zwykle serdecznie was pozdrawiam.
Ojej, przepraszam, zapomnieliśmy o pozdrowieniach. Proszę bardzo.
Nie, no to już jest tradycja. Ja jak zwykle serdecznie was pozdrawiam. Życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, zarobieni i wszystkiego co najwspanialsze. Kevin Lewronski.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka.
Tak jest. Trzymajcie się. Bye bye.